Cześć, chyba, chyba tak więc cześć, ziomeczko, moi drodzy, jestem Mateusz Kowalski na skromeczku na moim kanale. Dzisiaj sobie robimy domek. Dalej sobie zrobimy domek. Macie trzy sekundy na stronie łapeczki w górę i pochwalcie się w komentarzach, kto zostawił. trzy, dwa, jeden. Dzięki wam bardzo serdecznie za wszystkie łapeczki w górę. A teraz, no co, no. Czekajcie, ja sobie tylko jasność powiększę, żebym mógł widzieć ładnie, co jest. Dobra. W ostatnim odcinku sobie zrobiliśmy pięterko, a dzisiaj będziemy kontynuować górę, bo muszę sobie tutaj sypialnię zrobić, a w następnym odcinku magazyn będziemy robić w tej piwnicy, a później sobie najwyżej dokupiemy się do jakiejś kopalni, będziemy sobie surowce zbierać. Mam białe drewno, mam, mam też takie i mam takie, dobra. A jeszcze to jestem najwyżej, jeszcze później następnym razem damy dywany. A w następnym odcinku myślę, że zrobimy sobie jakąś chyba tajną bazę na moje skrytki, na przykład gdyby się ktoś na przykład włamał na mój serwer, na mój świat. W co wątpię, ale porządny zawsze ubezpieczony. Jak to mawiają. Ignorujcie wiercenia, to mój sąsiad po prostu. Mm, mm, mm. Gdzie się pojawią? A w ogóle we wakacje planuję trzy odcinki dziennie. Wczoraj był jeden taki mniej więcej zapowiadający, że już wracam na kanał. Była trochę przerwa mała, ale myślę, że mi wybaczycie tam. Gdzie są te, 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 te? Ja w ogóle na ten serwer nie, na świat nie wchodziłem, bo nie grałem na nim od odcinków, bo, te, bo ten serwer jest stworzony tylko i wyłącznie. Jaki serwer? Ten świat został stworzony tylko i wyłącznie pod odcinki. Ja jestem, gdybyście mieli pytanie, na jakiej wersji jest, jestem na wersji V jeden, jeden kropka trzynaście i ta wersja będzie cały czas, ona się nie będzie zmieniać. Ale przynajmniej to prawdziwy Minecraft, nie? Gdzie jest nasza chata? Tam jest nasza chata. Dobrze, że ona jest oświetlona. Idziemy spać? Ten odcinek będzie trwał standardowo sześć albo sześć albo pięć minut.
Wara od mojej chałupy, pacanie! E! Spadać! Moja chałupa! Idziemy na górę. Pop, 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 pop. Może też wbić na mojego Instagram mateusz ślawski kropka piętnaście. Tam są zdjęcia z mojego, jak wyglądam. Kurde, będzie mi brakować logów. Fucking. Zrobimy sobie ten górny pokój. Jako tako nasz dom póki co wygląda, ale jeszcze trzeba będzie zrobić jeszcze lepsze elementy. Myślę, że w następnym odcinku będziemy robić piwnicę, a jeszcze mm, dzisiaj będą trzy albo dwa odcinki. Zobaczymy, zobaczę jeszcze. Mi się wydaje, że będą trzy odcinki. No, bo będę chciał sobie jeszcze jeden z Minecrafta nagrać, który, w którym będziemy robić właśnie tą piwnicę. I nie da, o teraz nie daję progu łapek w górę, czyli na przykład tyle, ile chcecie dać, to dajcie, ja będę naprawdę zadowolony, jeżeli, jeżeli na przykład zostawicie pięć łapek w górę, będę zadowolona na przykład. Ale ja nie zmuszam, kto chce, niech zostawia. Nieważne. Eee, to moja koleżanka w, weszła w nagranie. Nieważne, czy yy, napiszcie w komentarzach, albo na przykład mój kolega yy, Krzy, Krzy, Krzysiek? Yy, yy, albo Karis. Karis, powiedz mi, yy, albo Chris, yy, mo-, czy mogę mówić tobie po imieniu? Bo z nim właśnie będzie następny odcinek i to jeszcze dzisiaj. Kurna. Przepraszam. Będzie, będę sobie zaraz pój-, zaraz sobie pójdziemy, czekaj, jeszcze, jeszcze po jednym taką. Kurde! Ale głupie. Dobra, nieważne. No kurde, i ignorujcie to moje powiadomienia z YouTube'a. Nie, nie wiem, jakie można w ogóle wyłączyć te powiadomienia, żeby nie przychodziły też na, na przykład nagranie, dajmy na to. Widzowie, ja poza tym odcinkiem sobie zrobię, dokończę sobie ten budynek. Albo dobra, w sumie zakończymy go na tym odcinku.
Ja pierdzielę, no! Czułość mam za dob- za tą. No, za dobrą. Eee, ble, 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 ble. Idziemy jeszcze po drzewo i myślę, że odcinek potrwa osiem trzydzieści albo siedem trzydzieści. A jeszcze będę, bo jeszcze będę musiał sobie to kończyć, a w następnym odcinku, jak skończymy sobie piwnicę, będziemy się przenosić do naszego nowego domku. Czekajcie, ja to szybko zrobię. Czułość, czułość, czułość settings. Dobra. Szybko idziesz! Ej, ale nasz dom dziwnie wygląda. Bo jeszcze on szyb nie ma. Szyby to już sobie dam poza nagraniem. Sami wiecie, pokażę wam jeszcze na sam koniec, jak będzie ten dom wyglądał w efekcie finalnym. Zapraszam też na mojego TikToka, mam X, Matex, czy jakoś to.
Nie podnieś?
Eee, dobra.
Nie podnieś?
Nie.
A, a ten, ten makaron, ten taki wczorajszy chcesz?
Tak.
To zawsze ci?
Tak.
Na talerzyku jest.
Tak. Nieważne. Ja pierdzielę, dobra. Jeszcze idziemy szybko, biegniemy po szyby. No i znów ten się będzie trwał pięćdziesiąt pięć minut. Żartuję. No idźże, gościu, szybciej. No ja nie mam czasu, bo ja, bo ja muszę zaraz odcinek kończyć i ten odcinek będzie trwał. Dobra. Poza nagraniem sobie dokończę ten odcinek, y, ten domek. Więc dzięki za oglądanie tego odcinka. Cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!